No ja naprawdę wolałbym nagrywać ten odcinek w temperaturze minus dwudziestu stopni Celsjusza, ale tak się składa, że prawdopodobnie na skutek ocieplenia klimatu mamy tych stopni aktualnie aż zero. Kto nam zabrał zimę? Gdzie ja mam teraz nagrać moją arktyczną konfrontację? No chciałem jechać w góry. Najlepiej gdzieś, gdzie w ogóle nie wolno wchodzić. A konkretnie to najlepiej tutaj. W ogóle to czemu ta góra jest praktycznie zamknięta na ruch turystyczny? Ale to nic, bo przypomniało mi się, że i tak nigdzie nie pojadę, bo COVID. Spanie w temperaturze zera stopni Celsjusza pod namiotem może być bardzo ciekawym doświadczeniem i ciekawym wyzwaniem. Nigdy tego nie robiłem, a zawsze chciałem to zrobić. Może wreszcie pora to zrobić. Po pierwsze, ogrzewacze chemiczne. Bardzo sprytny i ciekawy wynalazek. Bardzo budżetowy, jak na możliwości zadeklarowane przez producenta. sześćdziesiąt pięć stopni Celsjusza przez sześć godzin. Czy to nie brzmi jak odcinek Adbustera? Śpiwór, który miałem na Nordkapie, też powinien się przydać. Komfort zero, limit minus pięć. Brzmi jak komfort. A nawet jeśli nie, no to mam jeszcze koc ratunkowy. Ostateczność. Mam nadzieję, że nie będzie potrzebny. Idę rozbijać namiot na ogrodzie.
Who you gonna watch? AdBuster!
Sądząc po szronie, jaki zaczął osadzać się na powierzchni namiotu, stwierdzam, że jest około zera stopni Celsjusza, może nawet minus jeden. Ale co ciekawe, komfort termiczny jest porównywalny z obozami, jakie normalnie zakładam latem, więc zapowiada się ciekawie, no ale wiadomo, pewnie przyjdzie sen i wszystko zweryfikuje. A jeszcze nie zacząłem używać żadnych technologicznych pomocy w postaci ogrzewaczy chemicznych, które tutaj mam zamiar właśnie w tym namiocie testować, więc jest nieźle. Ale spokojnie, to zapewne się zmieni. Aktualizacja jest czwarta. Właściwie to w pół do piątej rano. Temperatura odczuwalna jeden stopień. Jest bardzo dobrze. Jest na tyle dobrze, że za chwilę zapomniałbym w ogóle, po co przyszedłem tutaj do tego namiotu. A przyszedłem sprawdzić dość poważną deklarację producenta ogrzewaczy chemicznych, który mówi, że te ogrzewacze po dziesięciu minutach osiągną temperaturę sześćdziesięciu pięciu stopni i utrzymają ją, co najważniejsze, przez sześć godzin. Wow! No ciemno. Ciemno. Ja włożyłem już do śpiwora ogrzewacze chemiczne i muszę powiedzieć, <laughs> no po prostu dają czadu. Więc za chwilę sprawdzę temperaturę kamerą termowizyjną, bo o to tutaj chodzi, ale jest ciepło.
Ja to w tym momencie czuję, zresztą chyba nawet możemy zajrzeć do wnętrza śpiwora, zobaczyć, jaka tam jest wysoka temperatura. Czekajcie. O, są nasze ogrzewacze. Jeden, drugi i trzeci. Grzeją, grzeją mocno, ale jak mocno, sześćdziesiąt pięć, pod sześćdziesiąt pięć stopni, czyli jak w mordę strzelił idealnie, zgodnie z deklaracją producenta. Nawet są trochę cieplejsze. Wydaje mi się, że niektóre przekraczają temperaturę sześćdziesięciu pięciu stopni. Ten po lewej na przykład przekroczył. Bardzo ładny wynik. Bardzo fajnie widać, gdzie na śpiworze są straty ciepła. Zauważcie, że największe straty ciepła są przy stopach, tam gdzie stopa dotyka tej poduchy. Tutaj puch od śpiwora robi się najcieńszy, przez co ucieka ciepło. Jeszcze raz wezmę je i włożę je tam, gdzie ich miejsce, czyli, czyli tutaj do śpiwora. O, i zamykam. I one w tym momencie wytwarzają przyjemne ciepło, które nie wydostaje się, bo to jest puch.
Generalnie to muszę powiedzieć, że jest bardzo przyjemnie, bardzo ciekawie, bardzo ciekawe doświadczenie. Chyba będę robił to częściej, a mam nadzieję, że następnym razem przy naprawdę niskich temperaturach, bo chyba jednak w te Tatry pojadę. Nie boję się już.
<laughs> Szkoda, że nie możecie tego poczuć, bo ogrzewacze chemiczne grzeją naprawdę mocno. <laughs> No ja nie wiem, czy nie za mocno, nie wiem, czy nie będę musiał ich wyciągnąć z tego śpiwora. Co to było? Pewnie wiatr.
Baczność! No, dobra, skupcie się, bo nie mamy zbyt wiele czasu. Plan jest taki. Przechwytujemy sen Adbustera. Weźcie się w garść. Trzeba powiedzieć jego widzom, że mogą pograć w najzajebistszą grę online ostatnich dziesięciu lat. Zrozumiano? No, to szybciutko wsiadać do swoich boboków i pokażcie im, o co chodzi. Ale generale, jak to przecież ta gra ma dziesięć lat i nigdzie nie ucieknie, będą jeszcze inne okazje. No właśnie, generale. Shut up! Oto wytyczne. Macie przekazać ważną wiadomość, że link w opisie wiedzie ich do rejestracji, a rejestracja daje duże możliwości. Jakie, generale? Duże! dwieście pięćdziesiąt tysięcy kredytów, dopasiony czołg i siedem dni konta premium. To tyle, ile zostało wam życia. <laughs> Żartowałem. A teraz pakować się do miski. Sam się pakuj.
Widzu Adbustera, miałeś kiedyś sen tak realny, że nie potrafiłeś odróżnić go od rzeczywistości? Musisz się obudzić. W opisie filmu znajdziesz link do tej prawdziwej rzeczywistości. To, co widzisz obecnie, to tylko sen, nieprawda. Prawdziwe życie jest tam, tu, na froncie. Dołącz do nas, są nas miliony. Czekamy po tamtej stronie. Dziękuję wam, towarzyszu. To była bardzo dobra robota. Partia wam tego nie zapomni. Na pewno nie będzie nic pamiętał? Na pewno. Do zobaczenia na polu bitwy.
O, ale miałem sen! Ło! Godzina dziesiąta zero trzy. Wow. Czas na ewakuację, ale podsumowanie chyba już w domu. To jest taki hałas od tych samochodów, że tutaj nic nie można nagrać.
Podzieliłem sobie moje ogrzewacze na dwie grupy. Te dwa ogrzewacze były u mnie, nie, te dwa były w śpiworze, a ten jeden był w kieszeni. Zobaczmy sobie, jak prezentuje się ich temperatura. czterdzieści, pięćdziesiąt jeden stopni po sześciu godzinach, co jest wynikiem zadowalającym nadal. Ta sztuka ma, no, mniej, czterdzieści pięć stopni, może była w innym miejscu śpiwora, a ta sztuka była w kieszeni i ma temperaturę czterdziestu czterech stopni. No ciekawe są to wyniki. Wyczuwam aktywność termiczną na terytorium kuchni. To jest jakieś termiczne zwierzę. W ogóle wygląda bardzo dziwnie. Ale doskonale widać, którędy traci najwięcej ciepła. Otóż przez ryj oraz przez łapy.
To już wszystko w dzisiejszej termokonfrontacji. Podsumowując, tanie ogrzewacze chemiczne są dobre, bo są dobre i tanie. Audycja nie zawierała lokowania produktu. To znaczy zawierała, ale nie tego, tylko tamtego. Może ja już nic nie będę mówił, po prostu bawcie się dobrze i bezpiecznie, wesołych świąt. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, AdBuster.